Wow!
Nie można będzie się wywalić. Także
Hej kochani, witamy, jedziemy po Oliwkę z moim mężem, zabieram mojego męża na wycieczkę, <laughs> zabieram wteczkę.
Teczkę na wycieczkę.
Widziałam komentarz dotyczący, że my tutaj podajemy jakieś takie różne informacje z życia wzięte, a że nie podajemy jakichś takich informacji związanych z ubezpieczeniami, takimi rzeczami. No w sumie to tak, dlatego że to są dzienne vlogi o życiu naszym ogólnie, codziennym. Więc tak, ale no możemy podać jak najbardziej, jeśli jesteście zainteresowani jakąś informacją. Możemy Wam coś tam, co nieco powiedzieć. Jak wchodzicie na jakąś stronę urzędu, to tam też są wszystkie informacje. Ogólnie to ubezpieczenia. Jeśli chodzi o ubezpieczenie, to my na początku, jak tu przyjechaliśmy, to korzystaliśmy z ubezpieczenia tego najtańszego, czyli te Obamacare. To jest pomoc dla ludzi, którzy mieszczą się w małych zarobkach, nie zarabiają dużo, na przykład mąż tylko zarabia, żona nie, i wtedy dostajecie ubezpieczenie na całą rodzinę.
Są progi tak zwane podatkowe.
Tak, tak.
No, Ameryka no niestety nie jest jak Ameryka, jak to było kiedyś, jak sama nazwa wskazywała. Ameryka raczej nie serwuje swoim obywatelom jakichś dobrych programów. Praktycznie za darmo to nic nie ma. Trzeba na siebie po prostu pracować i się starać. O.
To nie jest socjalizm, że wiecie, że wszystko dostajecie, jeśli...
Nie. Na tacy za darmo.
Tak,
I republikanie, tak jak Trump, no on bardziej jest, żeby ludzie sami się motywowali, otwierali swoje biznesy. Jak jesteś sprytny, to na początku się przyjeżdża, jest ciężko o pracę, nowe miejsce, nowi ludzie, nowe układy, nowe systemy, więc te prace są na początku, te dochody nie są od razu duże.
tak. I trzeba się liczyć, że praca jest poniżej twoich kwalifikacji i umiejętności czasami i za mniejsze pieniądze.
Tak, tak. Floryda ma swoje jeszcze prawa, że jest bardziej strict, jest jeszcze ciężej niż w innych stanach na przykład.
Tak.
Miałem panią pasażerkę kiedyś i też żeśmy rozmawiali o tym, że żona ma problem, że tak trochę pod górkę, że to ciężko wszystko jest, a ona się na mnie spojrzała i mówi, no tak, ale twoja żona to kończyła studia za granicą, ona chodziła tam do high school, do college, a ja tutaj jestem z Massachusetts i ja mam ten sam problem.
W Europie, tak? No. Jeśli zaczynacie, no to na pewno będziecie mieć ubezpieczenie, jeśli nie macie dużych zarobków. Jeśli macie większe zarobki, No to trzeba znaleźć pracę, która wam da to ubezpieczenie, a nie jest łatwo, bo jeśli Andrzej ma na przykład swoją działalność, ja mam swoją działalność, to musimy płacić za swoje ubezpieczenie i to są nie...
No i jakiś tam przekraczamy razem próg też finansowy.
Tak, już, no to dokładnie, słuchajcie, trzeba wykupić te ubezpieczenie samemu, a nie jest tanio.
Zaczniemy od tego, że w ogóle przyjeżdżając jako turysta nie macie tutaj prawa do ubezpieczeń i proponuję wykupić sobie w Polsce.
In 2 miles, take exit 205 for Florida 72 toward Sarasota, RK.
I też jest copay, bo w Polsce wykupujecie ubezpieczenie zdrowotne, coś się wam dzieje, idziecie do izby przyjęć, na przykład do szpitala czy emergency room i tam jest też copay, tam można zapłacić na przykład $60 oprócz tego, co masz te ubezpieczenie, to nie jest 100%, że ty nic nie płacisz, bo tutaj często jest jeszcze tak, że jeszcze masz copay, czyli taką dopłatę na przykład za wizytę, bo tak, zależy jakie ubezpieczenie, co pokrywa.
Tak. Zależy jakie ubezpieczenie, co ci pokrywa. I czy tutaj jest taka pomoc, tak jak na przykład 500 plus też się pytaliście?
Nie, nie ma takich socjalów.
No to nie ma czegoś takiego. Jest pomoc socjalna, jakieś tam kupony, tak, food stamps, takie kartki na jedzenie się dostaje.
To już jest dla tych naprawdę bardzo ubogich.
Bardzo ubogich. I też chyba jest jakaś pomoc dla matek samotnych, jakieś tam nieduże to są pieniądze, naprawdę nieduże pieniądze jak na życie w Ameryce. Także tutaj nie ma co liczyć na pomoc społeczną. Tutaj trzeba naprawdę samemu działać i jest ciężko, no bo wiadomo, jeśli nie ma się pieniędzy, to nie proponuję tutaj przyjeżdżać do tego kraju. Trzeba mieć jakąś pulę pieniędzy na sam początek. Też się pytają, ile najlepiej na sam początek. Myślę, że na 3 miesiące czy pół roku życia, no nie? Przynajmniej.
Trzeba mieć na życie jakieś takie, no nie wiem, z 1500 dolarów to tak lekko ręką, to tak bez szału.
No tak.
Do tego dochodzą opłaty, jeżeli ktoś ma dom na kredyt, do tego kablówka, elektryka, woda, jakieś tam serwisy jeszcze.
A 1500 to na życie, na jedzenie chodzi nam, takie po prostu życie.
No na trzyosobową rodzinę, ja wiem, no to tak z jakimś tam wyjściem może nie za częstym do jakiegoś Chińczyka.
No nie, skromnie, bardzo skromnie.
Tak.
Ale też nie biednie, tak jakoś bardzo biednie.
Tak.
In a quarter mile, turn right onto Gulf.
Także no 1500 to jest ile? 5000, no nie?
5000, no trzeba myśleć, mieć jakieś dochody i tak to wygląda.
Zobaczcie, kochani, jesteśmy w takim miejscu. Zobaczycie zaraz osiedle domów. Zamknięte osiedle. Ale czy domy ładne, to nie wiemy tego. Jak grzeje.
No też okienko w okienko.
Ale to jest, słuchajcie, Bradenton, to jest na północ.
Tak.
I tutaj jest troszeczkę bardziej niebezpiecznie, ale no widzicie, jak jest zamknięte osiedle, to niekoniecznie jest niebezpiecznie.
To jest wtedy bezpiecznie.
Wtedy jest bezpiecznie w lokalizacji, która jest troszeczkę bardziej niebezpieczna.
Tak.
O, tu taki zameczek ładny.
Ale są i duże domy. No tamten jest ładny.
I różne domy są, to też fajnie, to znaczy, że nie jest takie, wiesz, że wszystko musi być takie samo.
Tak, tak. To prawda.
Jest z nami Oliwka.
Słuchajcie, kupujemy dom, przeprowadzamy się.
Ładny?
No, może być.
Powiem wam, że dosyć ładny. Zerknijcie. O! I tutaj z boku też ładny, tam z tyłu też ładny. No, takie zobaczcie drzwi już ładne. Eleganckie. Fajne te palmy, zobacz, one są takie inne, widzisz? Takie mają, o, taka by mnie interesowała taka palma. Zobaczcie, jakie mają fajne pnie. A tam bungawille, zobaczcie, w takim jakby żywopłocie zrobione, przycięte. A tu twój kolega Oliwka na rowerze jedzie.
No, się chyba go znam ze szkoły.
Naprawdę?
Mhm.
No nie świruj.
No. Michael się nazywa.
Michael?
Mhm.
O, zobaczcie, ogrody, jak można zrobić ładnie.
Tak.
Bardzo mi się podoba, ale to już jest zrobione przez projektantów ogrodnictwa.
No niektóre są ładne, no.
No nie można powiedzieć.
Tak. Ten jest duży. No ten też widać, że taki.
No. Wow, zobaczcie nad jeziorem położenie. Tutaj też ładnie.
Też ładny. No, wszystko, kochani, zależy od zasobności portfela. Portfolio tak zwane.
Mhm.
Portfolio jest tutaj ważne, bo im portfolio lepsze,
<laughs>
tym piękniej można żyć.
Nie ma wyjazdu.
Uuu, tamten jaki dosyć.
No, ekstra.
To możesz tam wjechać.
Chcecie zobaczyć?
I zawrócić na przykład.
To chodźmy, zobaczmy. Trzymaj, kochanie.
4-5 tysięcy square feet na pewno.
Zobaczcie, jak zamek gdzieś w tym, a jaki samochód skromny. Chyba pani sprzątająca.
No to tak jak tam, gdzie ja pracuję. Ale nie.
Zobaczcie. Ale.
No ładny, ten jest ładny.
No ładny, ładny.
Duży dom.
Hej, witam Was. Jak widzicie w tyle konie zaparkowane. I zaraz będzie terapia dla dzieci. Myślę, że dla dzieci, jeszcze nie wiem dokładnie. Jest tutaj bardzo piękne miejsce, słuchajcie, dookoła. Hello! Także później Wam zdam relację. Zobaczcie, jak tutaj mają w domach opieki społecznej. Zobaczcie, mają basen, całe osiedle. I tutaj jest domek i w tym domu są rodzice, tacy zastępczy. Z tego, co się orientuję z ogłoszeń, często jest taka praca właśnie jako rodzica zastępczego, takiego wychowawcy, który jest po prostu przez cały czas z tymi dziećmi. Oczywiście to jest praca zmianowa. Skończyliśmy terapię właśnie dla tych ludzi tutaj. I to nie były dzisiaj dzieci, to były osoby dorosłe, które mieszkają tutaj właśnie w tych domach. O, tutaj były zajęcia konne.
No dobrze, kochani. Słuchajcie, jestem w takim miejscu na ziemi, że szukam działki. No i założyłam buty, bo miałam piękne pantofelki. Pan powiedział, żebym wzięła ze sobą męża, bo tu może być aligator. Ale biorę was ze sobą. <laughs> Byłam na drugiej i teraz będę na trzeciej. Zobaczcie, tam w oddali jest park dla wszystkich, dla rowerzystów, koni i w ogóle. <laughs> No i jadę zobaczyć tutaj kolejną działkę, trzecią i zaraz jadę po oliwkę, kochani. Mam coś takiego i gdzieś to powinno być tutaj. Zaraz zobaczymy. Ło, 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 ło. No, ta jest ładna. I tu chyba nie ma takiego wetland. Kochani, 3 akry ziemi. Ale to mi się chyba najbardziej podoba. O, i tam są takie piękne drzewa. No, no. Mogłabym wejść tam do środka, ale się boję. I muszę jechać po oliwkę. I chyba wolę brać mojego męża na takie wycieczki. Dużo, kochani, młodzieży spaceruje teraz, widzę, właśnie dlatego, że już jest coraz chłodniej i zaczyna się tutaj lato. <laughs> W sensie zima, która jest przyjemna i można chodzić na zewnątrz, można korzystać z uroków zimy właśnie na Florydzie, bo tak to jest upalnie gorąco i nikomu się nie chce chodzić. I Oliwka już też idzie. Zaraz będzie. Dzień dobry.
Dobry.
Jesteś nagrywana? O, gorąco, gorąco. O, zobaczcie, jaka niespodzianka w centrum miasta.
Spałam chyba z 5 godzin dzisiaj.
Czyli nic nowego.
Mhm. <laughs>
Czyli jedziesz po kawę do Starbucksa.
I czekoladę.
I czekoladę.
Mhm.
No dobry dzień, popołudnie.
Co pan taki malutki pije?
Kawę taką.
Tylko malutka?
No.
No i ogólnie jutro mam zdjęcia, a mam pryszcze na czole.
<gasps> Czyli same takie nastoletnie rzeczy. Bardzo
Tak jak w serialu amerykańskim. Oh my gosh, what do I do? I have pimples all in my forehead. I don't know what to do.
Ja nie mogę, jakie problemy. No i jeszcze masz jaki problem?
Nie wiem, co ubrać jutro też.
Ojej. No to zdjęcie, tak?
No to będziesz musiał...
A to będzie na moim tym.
Na czym? Na ID?
Chyba tak, no.
Oni ci zrobią takie, jak ci zrobili gdzieś tam, takie brzydkie, jak w więzieniu. Gdzieś tam miałaś, pamiętasz?
Ale to było takie nieprofesjonalne bardzo, bo to było tam, gdzie zbierali nasze kubeczki z sikami.
No, no. <laughs> Tak? No coś tam pamiętam, że takie zdjęcie.
No. To była ściana i tylko siadałeś na niebo światła żadnego, tylko siadałeś na niej.
A to na ubikacji siedziałaś i od razu zdjęcie.
Mhm.
<laughs>
I zdjęcie, tak kamerkę brałeś, tak. <laughs>
Wow! No bo Oliwce już zbadali wszystko i jest czysta. Nie wiem, czy to nagrałyśmy wcześniej, czy nie, ale chyba nie mówiłyśmy.
Nie, nie mówiliśmy o tym, że...
No dobrze.
Musiałam, słuchajcie, na psiupiać do kubeczka.
O, wow. Dobrze, że nie pobieranie krwi.
No, bo jakby było pobieranie krwi, to bym nie chciała.
No.
O, nie lubię pobierania krwi.
W szkole, no co ogólnie?
No dobrze, wszystko z hiszpańskiego dostałam czwóreczkę, 85% napisane.
O, no to ładnie. Tak gorąco, jakby było lato. Naprawdę. Nic się nie zmieniło na Florydzie. We wrześniu zero ochłodzenia. O, ale szybki. Co to, juniory? Ojej. Kto to męczy?
Nie sikaj na kamerę, juniorek.
To pokaż, ja się przejadę.
Nie, bo rozwali.
Nie. To tak lekko, ja bym...
No dobra, wiesz. Gaz tylko delikatnie, bo jest...
No, nie wiem.
No, ale mocniej troszkę. Co to, juniorek? Bierz go! No, idzie. Tylko uważaj, bo nieraz go przewróci na kółko. Tak.
Tak?
No. O, właśnie tak.
Dobry jest.
Mhm.
Boże, jak fajnie.
Musisz lecieć. Musisz zwalniać. Przed zakrętami mama się zwalnia. Przecież. Mama tak kiją wchodzi w zakręt. A nie umiesz hamować? No, w przeciwną stronę.
No dobra, już się nie będę męczyła.
Przecież to hamuje się.
Już się denerwujesz.
No bo jak patrzę, że ty
Tak jakbym jeździła Camaro.
prosto w krzak.
How you doing? Pani z poczty podjechała. Ma dla nas prezenty.
Co się stało?
Popieprzyło się z filtrem, bo nie widzisz, że filtr wpycha tą rzęsę pod wodę i ona teraz...
Co? Zepsuła się?
No nie, no nie się tylko ładnie.
Popieprzyło się przecież, to nie jest usta.
Pochrzaniło.
Popierdoliło się. Trochę.
<laughs> A jeszcze ładniej?
Troszeczkę.
Nie.
Dobra, uwaga, bo ja teraz robię injection.
Krystian to zawsze miał pomysły ciekawe, powiem wam szczerze. To się nazywa kreatywność.
Junior, proszę. A po co to?
Jak dziecko jeszcze.
To jest odżywka dla szczurów.
Dla tych ślimaków?
Zobaczymy, czy będzie działać.
Dla tych ślimaków odżywka.
Dla szczurów. No dobrze.
Jakie ty masz ręce? Takie niezniszczone.
No bo ja na tirkach tam sobie.
No Jezu, jak w biurze.
To ja mam bardziej zniszczone.
<laughs> Ty masz, bo ty się za dużo kąpiesz. <laughs> Nie byłoby rzęs.
A ta rzęsa urośnie trochę, czy nie?
Tak.
Jak bardzo?
Zobaczymy, nie wiem. Nie jestem pewny. W hiszpańsku to jest? Gdzie my żyjemy? W Ameryce czy w Hiszpanii?
<laughs> No nie, tutaj to już wszystko. Ja widziałam ostatnio też informację na stacji benzynowej w łazience.
Dobra. Se habla español?
Było napisane, że to tylko jest dla kobiet i to tylko dla kobiet po hiszpańsku.
I jak to było?
A ja wiem.
A to w Miami byłaś już?
Nie, właśnie tutaj.
No, ten, położysz na biurku.
Nie.
Appreciate it, bud.
No i on też się
A to po co jest?
To jest dwutlenek węgla dla roślin, żeby miały czym oddychać.
ciekawi i on się też tym wszystkim ciekawi.
Znaczy, żeby lepiej rosły.
Siad, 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 połóż się,
A to one nie mają co oddychać?
No jeszcze mają.
czekaj. Czekaj na tą historię całą. Słuchaj, co tu mówią.
A tamto? Po co?
Które?
Słuchaj, co mówią.
To
Tamta długa?
Cicho.
czarne, no.
Te długie?
Siad, połóż
No.
Tu?
się i
No.
To jest grzałka wody.
słuchaj, o czym opowiadają.
Podgrzewa wodę do temperatury 78,1 stopnia.
O. Zobacz, jak on słucha.
A tamto jedno?
To?
No.
To jest termometr.
Nie, nie, nie.
Tamto?
Tamto, no.
O, cicho, połóż się, słuchaj.
To jest filtr.
Słuchaj, co mówią.
Ten, co jest okryty zielonym?
No.
No. To teraz go wsadziłem, przyszedł. Ale jest troszkę mocny, bo wpycha rzęsy pod wodę. Not too bad, not too bad.
Wypuść te krewetki.
Jeszcze nie, musi się woda...
No już są przystosowane.
Zdechną bardzo.
Nie zdechną, będą sobie pływać.
Otwieramy krewetki.
No.
Jakie one są przezroczyste, co?
Malutka jeszcze.
Ojej, co to jest?
No ile ich tam jest?
Piesku. A to myślisz, że tak jest łatwo je policzyć
O, te.
Policzcie je tam na palcach.
teraz, jak one się... Junior, co się tu dzieje?
Jedna, druga,
Jedną widzę, tę drugą, trzecia,
No takie są przezroczyste, że to nie.
trzecia,
czwarta na listku.
czwarta,
A reszta?
Wszystkie.
piąta tam pływa.
A jak one się zachowują teraz?
A nie, siedzą sobie, obczajają nowe miejsce.
Teren?
Mhm.
Nowy dom.
Musisz zobaczyć, ile dziennie one światła potrzebują, bo u nas to za długo te lampki chodzą.
Nowy dom dla dzieci Oli i Krystiana. Taki będzie tytuł.
Takie mamy piękne dzieci, przezroczyste.
Nie, no nie ma.
<laughs> I 10 od razu.
<laughs> Tak.
Dobra.
<laughs> Ale wam się familia powiększyła, co, Ola?
Familia zawsze razem.
No.
W tym pokoju.
Ja bym wolała trochę takie większe, żywsze zwierzę, ale cóż. <laughs>
No początku, bo są początkowe.
Znaczy ja nie mówię o rybach <laughs> w tym momencie.
A gdzie one są? A, tu jest jedna.
Tam jest jedna, to jest dwie za krzakami są.
O psie Ola mówiła, bo Ola by chciała mieć psa.
One teraz są w szoku, na bank.
No.
Może nazwijcie jej jakoś.
Ciężko <laughs> będzie je rozróżnić.
No jak nie? To...
To będzie
Ta jest Maciek. To jest Maciek. To już widać, że to jest Maciek.
To najmniejsza.
<laughs>
Kochani, zapraszam Was na live'a. Będzie live. Na pewno będę ja z Oliwią. Także zapraszamy serdecznie na Instagrama Dudków. Pod filmem macie link. Możecie followować na Instagramie nas. Instagram Dutki Live. Na żywo. Sobota, godzina 20 w Polsce. Ta sobota. Do zobaczenia.